Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o endometriozie. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale co dziesiąta kobieta w wieku rozrodczym cierpi na endometriozę. Dużo tych kobiet jeszcze o tym prawdopodobnie nie wie. Jest to typowa choroba kobiet w okresie rozrodczym i niestety wiąże się z bólem i niestety wiąże się też często z chodzeniem od lekarza do lekarza. Miałam kilka takich pacjentek i jest to straszne w tym kontekście, że często postrzega się te kobiety jako takie, które coś boli i one nie wiedzą, co boli do końca, które mają jakiś problem związany ze zdrowiem, ale nikt go nie potrafi rozszyfrować. Dlatego dzisiaj chciałam troszeczkę więcej powiedzieć o dietoterapii właśnie w endometriozie. Właśnie z uwagi na to, że marzec jest miesiącem świadomości o endometriozie. Miesiąc dobiega końca, ale bardzo dużo w przestrzeni publicznej właśnie w ostatnim czasie o endometriozie się mówiło. Endometrioza to choroba, w której endometrium, czyli tkanka, która naturalnie powinna wyścielać jamę macicy, zaczyna sobie wędrować w różne miejsca odległe. Jest tkanką czynną hormonalnie, więc to, co dzieje się w układzie rozrodczym, zaczyna po prostu podlegać zmianom hormonalnym ze względu na to, gdzie ta tkanka właśnie endometrialna się umiejscawia. I jakby tutaj nie wchodząc już w takie szczegóły medyczne, ale niezwykle ważna jest na tle tego właśnie tej endometriozy także dieta, także sposób odżywiania. Oczywiście leczenie należy do lekarza, natomiast z racji tego, że jest to choroba prozapalna, zapalna, przez to, że ta tkanka jest w miejscu tam, gdzie jej być nie powinno, to tworzą się miejscowe ogniska zapalne, ale też ten stan zapalny staje się takim stanem zapalnym uogólnionym. Dlatego to już nam podpowiada, że dieta powinna działać przeciwzapalnie. I takim wzorcem przeciwzapalnym jest nasza polska śródziemnomorska dieta, tak? Czyli wzorzec śródziemnomorski zmodyfikowany o elementy polskie. I tutaj te rekomendacje i ten talerz też właśnie te elementy zawierają. Co jest takim clue i takim głównym czynnikiem diety przeciwzapalnej? To przede wszystkim warzywa i owoce. Bez nich nie ma właściwie diety przeciwzapalnej. Każda grupa kolorów na talerzu, po tej stronie talerza, gdzie mamy warzywa i owoce, dostarcza nam innych związków przeciwutleniających. Są to chociażby te związki, które są obecne w zielonych warzywach liściastych, czyli cała gama tego, co zaraz będziemy jeść, myślę, na potęgę w większej ilości, czyli wszelakie sałaty, szpinak, różne odmiany tych sałat, czy warzywa liściaste, takie jak chociażby kapusta, rukola, roszponka. Repertuar tego jest bardzo szeroki, dostępny okrągły rok, ale także większą trzeba uważność na nie postawić właśnie w tym okresie wiosenno-letnim, kiedy dostępność i cenowość tych produktów jest dużo większa. Zielone warzywa liściaste to duże pokłady chlorofilu, ale także karotenoidów. To jest bardzo ciekawe, ponieważ karotenoidy kojarzą nam się z pomarańczowym barwnikiem i faktycznie w młodej marchewce także te karotenoidy będą obecne, ale w zielonych warzywach liściastych również, przez to, że ten zielony barwnik, czyli chlorofil, zakrywa nam ten barwnik pomarańczowy, czyli te karotenoidy. Dlatego warto mieć uważność też na to, że te czerwone, zielone, pomarańczowe, żółte warzywa i owoce są nam bardzo potrzebne. Na końcu, ale nie najmniej ważne absolutnie, to będą owoce jagodowe, te, które wyróżniają się swoją barwą, czyli od czerwonej po niebieską, fioletową, czyli nasze, dzisiaj ich nie mamy, bo jeszcze sezonu na nie nie mamy, ale mamy owoce liofilizowane, które dostarczają także bardzo dużo antocyjanów. Będzie to jagoda kamczacka, czarna malina, jeżyna, porzeczki, borówka. Ten repertuar jest bardzo szeroki. Oczywiście także korzystnie będą wpływały tutaj truskawki, maliny, czyli ta masa związków przeciwutleniających, które zrobią nam, mówiąc prosto, dietę przeciwzapalną. To jest ta podstawa. Natomiast wśród czynników tych przeciwzapalnych warto zwrócić uwagę też na tłuszcz. Ja bardzo często słyszę w gabinecie, że ludzie tłuszczu się boją. I już wielokrotnie powtarzam to i uczulam, że tłuszcz tłuszczowi nie jest równy. Faktycznie redukujemy te tłuszcze odzwierzęce, więc wybieramy chudsze mięso. Nawet jeżeli to jest mięso czerwone, to sięgamy bardziej po polędwicę czy schab, które się gdzieś tam pojawiają raz na tydzień czy raz na 2 tygodnie, bo także dostarczają nam ważnych związków, takich jak chociażby żelazo. A kobiety z endometriozą mają często bardzo silne miesiączki, więc tracą dużo krwi, więc o anemię nie jest trudno, więc miejsce na takie produkty też jest. Natomiast tutaj silnie zwracamy uwagę także na inne produkty, które dostarczają nam tych dobrych tłuszczy, mówiąc potocznie, czyli chociażby ryby. I to nie musi być od razu łosoś, to może być śledź, to mogą być szprotki, to może być makrela, czyli te ryby, które jakoś nie odbiegają, jeżeli chodzi o ekonomię, z reguły od produktów mięsnych. Natomiast ważne tutaj jest, żeby na przykład do owoców, takich, które zawierają dużo związków przeciwutleniających, z racji tego, że zawierają także cukry proste, dołożyć garść orzechów włoskich, orzechów laskowych, pestek dyni czy nasion słonecznika. To z jednej strony mamy taką bombę przeciwutleniającą, bo i z owoców jagodowych, i jeszcze kwasy jedno- i wielonienasycone z pestek orzechów, ale właśnie w takim połączeniu sprawia to, że glikemia po spożyciu takiego deseru czy takiej przekąski nie winduje szybko do góry i to nasze samopoczucie jest lepsze, bo nie ma spadków glukozy. Natomiast co jeszcze jest istotne z punktu widzenia endometriozy? Z jednej strony, tak jak Państwu powiedziałam, ta zapalność tej choroby i te czynniki przeciwzapalne, ale druga jeszcze bardzo ważna rzecz, to że endometrioza bardzo często przebiega z taką przewagą estrogenową nad progesteronem.
I tutaj istotne jest, żeby zadbać o tą gospodarkę hormonalną i wbrew pozorom żywienie też ma tutaj znaczenie, a nie tylko farmakoterapia. To z tego powodu, że bywa takie zwrotne odzyskiwanie tych estrogenów i z tego powodu właśnie do tej przewagi dochodzi. I żeby tak się nie działo, ważne jest zadbanie o dwa narządy. Pierwszy, wiedzą Państwo, jaki to jest? Narząd, o który koniecznie trzeba zadbać, żeby mózg. Jelita bym wymieniła na drugim, jako ten narząd, który ułożony jest niżej w naszym ciele, natomiast wyżej bardzo istotny narząd w kontekście gospodarki hormonalnej to wątroba. To wątroba, która uznawana jest za ten taki narząd detoksykujący i faktycznie tak jest, ale jej funkcjonalność jest zdecydowanie szersza. To z tego powodu właśnie należy wesprzeć wątrobę, bo tam zachodzą przemiany hormonów. I tam możemy dostarczyć na przykład, znaczy dostarczając, zjadając warzywa kapustne, które podczas trawienia uwalniają dindolometan. Jest to taki związek, który pomaga także wątrobie w usuwaniu estrogenów, w metabolizowaniu tych estrogenów. No i inne składniki, które są istotne z punktu widzenia działania wątroby, to niewątpliwie witaminy z grupy B. I tutaj mamy bardzo szeroki repertuar tych witamin z grupy B. Mamy witaminę B1, B2, B6, B9, B12. I dowóz tych witamin jest też bardzo szeroki. Tutaj nie możemy zapomnieć na pewno o pełnoziarnistych produktach zbożowych, czyli kaszach, makaronie pełnoziarnistym. Repertuar kasz jest bardzo szeroki i coraz częściej widzę, że ludzie chętnie po nie sięgają. I to też w kontekście wspierania pracy wątroby jest bardzo istotne. Oczywiście także warzywa, chociażby kwas foliowy pochodzący z zielonych warzyw liściastych też ma swoje znaczenie. No i te warzywa kapustne poza kwasem foliowym, ale także właśnie tym specyficznym, trudnym związkiem, czyli ten, który powstaje podczas ich trawienia, czyli ten dindolometan, który do wątroby także będzie docierał. No i to, co było wymienione niżej, że tak powiem, pod wątrobą, czyli właśnie jelita, bo prawidłowy metabolizm estrogenów to jest pierwsza część całego sukcesu, natomiast druga to zadbanie właśnie o jelita, o mikrobiotę jelitową i nie zadbamy o nią bez warzyw i owoców, błonnika pochodzącego z produktów zbożowych czy kwasów omega-3, o których już wspominałam. Dzięki temu te estrogeny nie zostaną odzyskane ponownie i do tej przewagi estrogenowej nie dojdzie albo zdecydowanie ją złagodzimy. Więc jak widzą Państwo, endometrioza, pomimo tego, że się kojarzy głównie z wizytami u ginekologa kobiet, no to jednak ten element żywieniowy jest tutaj bardzo ważny i warto to podkreślać właśnie w tym miesiącu, kiedy mówimy więcej o endometriozie I tutaj nie umniejszać sposobu odżywiania, bo w przypadku endometriozy mogą być niestety dwa scenariusze, czyli dieta bardzo prozapalna, która będzie potęgowała jeszcze rozrost tego endometrium i gorsze samopoczucie kobiety, a na drugim przeciwległym szali wagi właśnie dieta przeciwzapalna, która będzie zdecydowanie to łagodziła. Więc talerz żywieniowy znowu ma tutaj swoje ogromne znaczenie. Przypominam także o ważnym aspekcie związanym z kolejnością spożywania składników z talerza. Z jednej strony po to, żeby nie zapomnieć o tym, ale z drugiej strony, że to bardzo fajnie wpływa także na glikemię. Czyli zacznij od warzyw, na drugim miejscu sięgnij po składniki białkowe, później zjedz węglowodany, które będą pod postacią chociażby ziemniaków, kaszy czy makaronu i zakończ posiłek owocami. Z jednej strony jest to deser, ale z drugiej strony jest to takie uwieńczenie właściwego, zdrowego posiłku, kiedy my tymi związkami przeciwutleniającymi ten posiłek kończymy. I to nie tylko przy endometriozie, ale wielokrotnie będzie się to fantastycznie sprawdzało. Wskazówki żywieniowe dotyczące endometriozy ujęłam w tekście prasowym, w którym te najważniejsze rzeczy są podkreślone, czyli w dużej mierze pewnie to, co mówiłam, albo też o niektórych rzeczach nie wspomniałam, więc tam będzie to też rozwinięte, więc zachęcam do tego, żeby korzystać z tego tekstu. Mogą mnie Państwo oznaczać, nie wyprzedzam tutaj slajdów, bo to rola Kuby. Ja dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że trochę zasiałam dziś drobnej ilości wiedzy dotyczącej tej choroby w tym miesiącu świadomości właśnie endometriozy.